Tak. Zawodowi rosyjscy żołnierze nie wytrzymują presji ze strony sił zbrojnych Ukrainy, masowo składają raporty na mm, raporty na rezygnację z kontraktów.
Алло.
Halo.
Разминка оборвался, командир просто подошел, палево было.
Kochana, odłączyłem się dlatego, że dowódca podszedł, po prostu było widać, spalił mnie.
А,
Aha.
Это сам.
господи.
Boże.
Короче, мы тут домой нахуй собираемся, ну, расторгаем контракт.
My tutaj do domu się zbieramy na chuj, rozrywamy z kontraktu.
Ну, мы с пацанами так решили, короче, потом все расскажу домой, когда приеду.
Ale kto my? No my z chłopakami tak postanowiliśmy, później ci to wszystko opowiem, jak do domu wrócę.
Ну, по телефону все не расскажешь.
No przez telefon nie opowiem ci wszystkiego.
Короче, ну, петля здесь нахуй начинается вообще жесть нахуй.
E, tutaj pętla się zaczyna, w ogóle masakra.
Народу положили, блядь, пиздец позавчера, блядь.
Narodu tyle pozabijali, kurwa, przedwczoraj, po prostu młodych chłopaków, kurwa, za nic, kurwa.
Просто молодых пацанов, блядь, ни за что, блядь. Ну, не знаю, когда. Короче, мы сегодня будем писать, нахуй, это, блядь, рапорта, нахуй, короче, о расторжении контракта, нахуй, в связи с, с, это, несоблюдением условий, нахуй,
Nie wiem kiedy, no my dzisiaj będziemy pisali na chuj ten raporty, będziemy rozrywa, zrywali z kontraktu i rezygnowali. I w związku z tym, z tym, że nie, nie są zachowane warunki,
это, ну, короче, а- армии российской.
no ten rosyjskiej armii, przez rosyjską armię na chuj, to w chuj dużo, dużo rzeczy nie, nie, nie ogarnęli.
Тут дохуя чего они, нахуй, косяки творят. Ну, нехуй нам тут делать, это мы так решили.
Nie mamy do chuja co tu robić. Tak postanowiliśmy przez dwa miesiące, kurwa, my tu walczymy o nich, a oni, kurwa, nawet ani grosza nie zapłacili jeszcze nam.
Мы, блядь, два месяца, нахуй, сука, за них тут воюем, они, нахуй, нам даже ни копейки еще, нахуй, не заплатили.